No hej, jeszcze z tyłu za mną grzybki muchomorki, a tutaj już okres bożonarodzeniowy, przedświąteczny, także cześć kochani, przegląd już Pepco był. Także teraz Was zapraszam na tą drugą część, czyli co kupiłam, a kupiłam coś. Także jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was teraz na haul Pepco. Ym, no, więc zapraszam dalej. No więc, jak zauważyliście, w Pepco jest bardzo dużo ozdób świątecznych i powiem Wam, że ceny naprawdę są ok. Ok, w porównaniu do innych sklepów to naprawdę są spoko. Ale czy w tej torbie znajdzie się coś świątecznego? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Dobra, otwieram. Yy, tutaj mamy paragon, dowód, że kupiłam. No i dobra, to lecimy po kolei yy, i będziemy opowiadać. Dobra, kupiłam zestaw rajstop sześćdziesiąt, rozmiar dwa dla Nikoli, bo z działu dziecinnego są dla niej za małe, także myślę, że te dwójki będą dobre. I to jest dwupak. Yy, wydaje mi się, że jest spoko. Cena piętnaście złotych, siedem pięćdziesiąt wychodzi za jedną parę i tych rajstop już jest naprawdę bardzo mało, dlatego że wchodzimy w ten okres taki zimniejszy. No i takie grubsze rajstopy naprawdę bardzo szybko schodzą, także jeśli chcecie kupić sobie jakieś rajstopy w Pepco w dobrej cenie możecie trafić, ale już coraz mniej tych rozmiarów jest. Dwójki to były ostatnie. Dwa to jest niby odpowiednik rozmiarowi M, ale ja bym powiedziała, że nie bardzo, bo dla mnie one są za krótkie. No więc yy, niby na sto sześćdziesiąt cztery do stu siedemdziesięciu, absolutnie nie są za, za, za wiecie co, za małe. No więc y, coś takiego dla Nikoli, ale ja sobie kupiłam, czekajcie, tu już po kolei pokażę Wam to, a potem przejdę y, dalej, już skoro jestem przy rajstopach. Sobie kupiłam również taki sam zestaw, właśnie przypomniało mi się, że są w dobrych cenach, dlatego stwierdziłam, że dobra, kupuję i wzięłam czwórki, największy rozmiar, który niby jest odpowiednikiem rozmiarowi X L, bo trójki mi się zsuwają. No, mam nadzieję, że nie zmalałam z tamtego okresu, co kiedyś kupowałam. No więc mam nadzieję, że będą dobre. I co ciekawe, czy to jest jakieś stare opakowanie? Niby nie, ale mniejszy rozmiar kosztuje piętnaście złotych za dwupak, a dwupak... Yy... A, rozumiem, już wiem, o co chodzi, zaraz Wam powiem. Ten kosztuje dwanaście złotych, ale tu mamy czterdziestkę, czyli grubość czterdziestkę, a to jest sześćdziesiątka, czyli troszkę grubsze, no i dlatego trochę droższe, ale w sumie no nieważne. Także Zestaw z rajstop jest uzupełniony. Muszę wykorzystać, wypróbować ten trik. Trik, yy, słyszeliście? Moczymy rajstopy do zamrażalnika, wyjmujemy, one odmrażają się i podobno już się nie zaciągają. Jestem ciekawa, sprawdzić trzeba. No dobra, to lećmy dalej, co nie, żeby tu nie gadać o rajstopach pół godziny. Jest coś w końcu świątecznego. Taki zestaw yy, jutowych kokard z czerwoną mm, zygzakiem. I one są na takim druciku, na choinkę spokojnie możecie przywiązać, czy do jakichś prezentów. Ja to wzięłam z myślą o szkole. Więc tak, siedem złotych, trzy ładne kokardy, naprawdę bardzo ładne. W szkole będą robić stroiki, więc na te stroiki coś trzeba było kupić. I wymyśliłam, że na tym stroiku ładnie jak będzie kokardka. Jedna chociaż, prawda? Także to jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz do stroika są, możecie zrobić sobie sami na stół w różne sposoby, czy sznurkiem, czy gałązki, no bardzo dużo sposobów. Ale zobaczcie, jakie fajne. Zazwyczaj to były takie okrągłe, co nie? Że one z drugiej strony też takie były, a teraz są wycięte, styropianowe kółka. Można wszystko do niej wbija, wbić i zrobić sobie piękny samemu e, stroik na stół, na każdą okazję, tylko że te kółka bardzo szybko się wyprzedają, bo ludzie jednak korzystają do tego świeczka, czy na Wielkanoc, czy na cały rok, czy na Boże Narodzenie, czy taki, wiecie, jesienny, no po prostu bardzo fajne i to będzie można wszystko pobijać sobie. To wzięłam właśnie dla Nikoli. E, koszt takiego okrągłego kółka siedem złotych. Więc coś takiego do szkoły. O, dobra. Młodemu kupiłam rękawiczki, bo nie mamy rękawiczek <laughs> takie z tym yy, blue. No, nie wiem, nie oglądałam nigdy tej bajki. I to są rękawiczki, są dwie pary jakby w jednym, tak? To jest zszyte? Aha, to jakby są dwie pary rękawiczek. Jedne bez palcy, a drugie z palcami, ale można nosić jako taką jedną rękawiczkę, to będzie cieplej, bo jak wychodzimy na dwór, to on ręce do kieszeni, mama zimno i ręce do kieszeni wkłada, bo no, z tamtego roku wszystkich powyrastał. Także takie, tylko takie były. Nie chciałam brać y, takich cienkich z jednym palcem, bo wolę kupić grubsze już takie na zimę, a jeszcze nie jest tak zimno, żeby... A poza tym, wiecie, wychodzi na dwór i chciałby czymś się pobawić zabawkami. No nieważne, wiecie jak to dzieci. Wzięłam takie i taki zestaw tych rękawiczek kosztował dwanaście złotych. No, nie było innego wyboru, więc to, co było, to wzięłam. Kolejną rzeczą, już taką bardziej świąteczną, w ogóle Pepco teraz weszło w takie różne te opakowania, aż bardzo dużo tej nowej kolekcji jest w różowym opakowaniu. Taka jakby różowa seria. Takie serduszka Które kosztowały cztery złote. Zawiesiłam się. Czerwone, brokatowe różnego rodzaju. Z myślą oczywiście o stroiku. Także no, fajna opcja. <clears throat> Naprawdę. I to jest styropianowe. Nie wiem, czy to jest styropianowe, takie wydaje się sztywne, ale chyba jest styropianowe, więc można sobie e, będzie nadziwiać. Dobra. Następną rzeczą mamy tutaj zielone bombki. Pamiętam, jak kiedyś szukałam zielonych bombek i nic nie było. I nic nie było. To teraz jest, ale to tak szybko się wyprzedaje, że jak poszłam następnym razem, połowy rzeczy nie było, które chciałam kupić. To. No to tutaj mamy zestaw malutkich y, bombek zielonych, matowych i błyszczących.
Taki
Idź stąd. dwadzieścia cztery sztuki za siedem złotych. Fajna cena. Z myślą o, przyznam się, to mamy o stroiku.
myśl to.
Pomocnik to jest mój pomocnik, właśnie z myślą również o tym stroiku. No, coś trzeba mieć w szkole. A że byłam, stwierdziłam, że wezmę. I one mają tutaj takie sznureczki, chociaż ja wolę takie e, haczyki. Kolejną rzeczą jest to termofor w różowym sweterku świątecznym, bo są, wiecie, prezenty, te ciasteczka i tak dalej, laseczki, jakoś mi się język plącze. Podobno bardzo fajna opcja na jakiś bolący brzuch czy bolącą część ciała, żeby rozgrzeć, nawet jak jesteście zmarznięci, nalać gorącej wody pod kołdrę, na stopy i rozgrzewamy się. Więc stwierdziłam, że to kupuję, aczkolwiek z myślą na razie, że to nie dla mnie jest, ale chyba sobie dokupię też dla siebie, dlatego że był też w dobrej cenie, dwadzieścia złotych. No, a ja czasami też taki zmarzluch jestem, nawet jak jest się chorym, że na stopy położyć taki termofor to fajna opcja, to jest gumowe. Ten sweterek można sobie zdjąć, jak komuś przeszkadza, on jest nieprzyklejony. No i mamy taką po prostu gumę różową, ale w tym sweterku to ładnie wygląda i takie bardziej przyjemne do ciała jest. No więc coś takiego, jakie to jest ciężkie. Coś takiego wymyśliłam, że wezmę. No dobra, tutaj mamy coś takiego zawiniętego i czy to jest coś bardzo świątecznego, czy to nie jest coś świątecznego? No nie jest, no nie jest. Pokazywałam Wam w przeglądzie i mówiłam, że muszę kupić sobie dozownik. No ale takiej ceny to ja nigdzie jeszcze nie widziałam. Stwierdziłam, że kupuję przezroczysty, chociaż miałam najpierw w ręku ten taki butelkowej zieleni, szklane, bardzo ładny, ze złotym dozownikiem, yy, ale stwierdziłam, że przezroczysty będzie ok. I żałuję, że nie kupiłam kubka o tej samej fakturze szkła yy, na szczoteczki do zębów. Znaczy nie na szczoteczki do zębów, na pastę do zębów, no. No więc jak będę, to muszę koniecznie dokupić i to cudo kosztowało, no po prostu aż sama nie wierzę.
Mam nadzieję, że trochę posłuży, no ale to takie jest, wiecie, szkło, mam nadzieję, że Oskar nie zbije. Yy, sześć złotych. sześć złotych, więc sześć złotych. I kubek chyba też kosztował sześć złotych albo cztery złote. Więc kurczę, że nie wzięłam. Bardzo ładny, taki prosty, elegancki. Elegancki. Ładny. Dobra. I kończymy powoli ten yy, haul pepkowy, bo ostatnie tutaj yy, trzy rzeczy, jakie mam, to już są zupełnie nieświąteczne. No ale jeszcze takie typowo świąteczne haule i w ogóle już taką aranżacją świąteczną będą w vlogmasach. Ktoś tutaj do mnie pisze. Kupiłam zawieszkę. Nie wiem, nie widziałam tego. Czy coś, coś, cały czas mi dzisiaj coś przerywa. Dobra, nie wiem, czy to było wcześniej, czy nie, czy to jakieś odkrycie wielkie, czy nie odkrycie, nieważne. Zawieszka sześć złotych do telefonu. Yy, jak lubicie takie gadżety, ja coś takiego miałam, tylko że mi Oskar to zniszczył, no więc już nie mam i zdjęłam. Yy, ale wzięłam coś takiego dla Nikoli, zawieszka z takimi perłowymi tutaj yy, koralikami, bardzo ładne, były chyba jeszcze fioletowe. I dwa ostatnie, żeby już skończyć, długopisy zmywalne. Więc wzięłam dwa zestawy. O, tu jest jakiś jednorożec. O. Więc tak, dwupak. Tak jak widzicie, jakieś takie długopisy nieważne wyglądają. Ważne, że to mają być długopisy zmywalne, chociaż na bardzo krótko starczają. Najlepsze są te, te wkłady, co się wkłada, ale muszę dokupić takiego długopis, a w Pepco niestety nie było. Mam wkładów dużo, a nie mam takiego długopisu, bo do tych, jak się wypisze, to już nic. Nie da się dokupić, chyba że jak wiecie, to dajcie znać gdzie. Koszt pięć złotych za mm, dwa długopisy, to spoko. Spoko wychodzi cena. Zobaczę tylko te, jak wyglądają. One mają chyba taką gumkę w sobie. Tak? Tak, taka końcówka, która ściera. No i co? No długopis jak długopis, niby jednorożec z grzywką. O, i, i to tyle. Także takie cztery długopisy. To wszystko, jeśli chodzi o ten haul. Ja wiem, że pewnie spodziewaliście się tutaj istnie christmasowego haulu, no ale jeszcze, no jeszcze, jeszcze nie. Yy, kto wie, może w kolejnych. Ale jest tutaj trochę no, świątecznych, no że zobaczcie, no przecież jest tutaj coś świątecznego, no przecież to jest istnie świąteczne. Bombki, kokardki i tak dalej, jakieś papiery kolorowe trzeba kupić. Fajna opcja, bo jest w zestawach, w zestawach z wstążką, chyba ze trzy czy cztery papiery ozdobne na prezenty, do tego wstążka, więc za jednym razem wszystko w klimacie podobnym kolorystycznie, więc za jednym razem chyba ja tak się zdecyduję niż kupowanie po ileś tam rolek, przynajmniej już zanim zacznę pakować, wszystko będzie w jednym miejscu, a nie jedna rolka tu, druga tu, trochę się wygnie i tak dalej, nieważne. Także do zobaczenia, pa pa pa, do kolejnego. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!